Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem i wracamy do serii Kroniki Bohatera, moi drodzy. Tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku wczoraj, zastanawiam się, czy kontynuować tę serię jako Kroniki Bohatera, czy po prostu nie zakończyć oficjalnie Kronik Bohatera i nie zacząć wliczać tej postaci po prostu do zwykłej serii z Margonem, więc odpowiedzcie mi, ponownie was o to pytam, dawajcie znać, czy dobrze myślę, czy jednak żeby dalej były Kroniki Bohatera i dalej jakoś was tutaj, powiedzmy, tutorialować troszkę. Idziemy teraz do górali, ale w nowym stylu. A, okej, dobra, to już wiem, na czym polegało przemieszczenie berserkerów. W nowym stylu idziemy do górali, czyli przez nowe mapki, bo tutaj była zamiana. Wilcze plemię zostało przeniesione i w tym momencie tutaj mamy berserkerów. Więc ciekawie. Właśnie pamiętałem, że kojarzę nazwę Opuszczona Twierdza, jak patrzyłem na mapie świata, ale nie wiedziałem, skąd ją kojarzę. No i już wiem. Dobra, tu mamy wyjący wąwóz i tu będą, tak, tu będą górale. I zobaczymy sobie, jak nam będzie szło z góralami ogólnie. Bo zastanawiam mnie właśnie, czy to będzie teraz dobre expowisko. No dobra, 10% od jednego górala. Zobaczymy od dwóch. Stary dziad to chyba był mag. Tak, to był mag. Więc tak to zrobimy. No i chyba będzie ciężko, wiecie. Oczywiście mogę się podleczyć, ale chyba nie ma sensu tutaj na dłuższą metę bawić. No, myślę, że nie będzie sensu tutaj się męczyć, patrząc na to, jak tutaj jednak dość ciężko jeszcze z nimi idzie. No po prostu za duże straty bym miał, jeśli chodzi o miksturki, o wszystko, więc przeskoczymy sobie na inne expowisko i zaraz wracam. Moi drodzy, moje oczy są skierowane ku piratom. Tak zerknąłem to, skoro dobrze nam szło na piratach, a jest to w sumie najmocniejsze expowisko, w jakim na chwilę obecną możemy expić, to skorzystamy z tego i będziemy sobie na razie na piratach expić. No i zobaczymy. W sumie to myślę, że docelowo chcemy dobić dzisiaj level, jak tak patrzę. Bo mamy niecały milion do zrobienia, więc myślę, że tutaj na piratach to nie będzie wielki problem. I tak to chyba dzisiaj zrobimy. Dzisiaj będziemy bić level na piratach, moi drodzy.
Myślę, że patrząc na wyludnienie... O! No patrzcie, ciekawe zaskoczenie. Ja mówię o wyludnieniu, a tu kurde pusta mapka z piratów. Aż tak wyludniło, że nawet potworki znikają, czajcie? Czyli ktoś korzysta jeszcze z tego, że jest pusto w tym momencie na świecie, bo wszyscy jeszcze jarają się Gordionem. Więc no cóż, nie ma lekko. Nie wiem, czy nie będziemy musieli ostatecznie na Centaury przeskoczyć, bo po prostu widzę, że nie będzie leciutko w ogóle. Więc ZW znowu. I w końcu się udało, moi drodzy, jesteśmy u Centaurów. I to chyba będzie nasze <laughs> miejsce docelowe w tym momencie, jak tak patrzę, bo wszędzie rzeczywiście ekspowiska są zajęte, więc jest ciężko się dostać. Więc korzystajmy, póki tutaj widzę, że mapka jest wolna. Więc chyba nie będzie jakoś bardzo ciężko w tym momencie. Tutaj już chyba nic ciekawego nie będzie. Dobra, jeden zwiadowca, to sobie machnijmy go. No dobra, jeszcze jest tropiciel. <laughs> Czyli jeszcze jego dziabniemy. I lecimy na zawiły bór. Więc tutaj się teraz tak pokręcimy troszeczkę. No i jakoś to będzie. Docelowo, tak jak mówiłem, spróbujemy dobić level. Czy się wyrobimy? Nie wiem. Nie pamiętam kompletnie, jak szybko leci exp tutaj na tym poziomie. Przekonamy się. Ale jeśli za długo by to zajęło, no to trudno, to sobie odpuścimy. Ale nie, chyba nie będzie tragicznie. Jak tak patrzę, 11k, spoko. Może być. Więc będziemy sobie teraz łazić. A, no nie zawsze będzie 11k, gdzieniegdzie będzie 9k. Więc nastawiajmy się powiedzmy na 9k od grupki dwóch i niecałe 4k od jednego, więc musimy to jakoś przetrwać, moi drodzy. Będzie ciężko. Zapewne wielu was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Dobra. Dziabiemy dalej. 816 z 880. No to nie jest tragicznie, nie jest tragicznie. Myślę, że tempo będzie odpowiednie, tym bardziej jeśli nikt się nie będzie tutaj kręcił. To już w ogóle na maksa będzie spoko. No i potrzebujemy ewidentnie tego ekwipunku. Ja to chyba mówię za każdym razem, jak tu nagrywam, ale praktycznie poza odcinkami nie wchodziłem na tę postać, przez co... No przez co jestem do tyłu z tym aktualizowaniem ekwipunku niestety. Więc mam co nadrabiać, mam co nadrabiać. Co tutaj jest? Aha, bo jeszcze w lewo będą mapki, dobra, Selva Oscura. Mam co nadrabiać, więc trzeba będzie to nadrabiać niestety. Ale może w końcu się za to zabiorę. Przyciśnijcie mnie w komentarzach, żebym się za to zabrał. Bo zdałoby się jednak tutaj no nieco zaktualizować, nieco aktualniejsze EQ zbierać. No, niestety. Ale dobra, damy radę. Damy radę.
Coś się na pewno zdobędzie. Teraz jest mniej graczy, to może rynek też trochę podupadnie, przez co może będzie trochę taniej. Więc jakoś się z tym wyrobimy. To jest krwawnik, krwawnik, dobra. No i już kolejne rękawiczki, kolejna rzecz do opchnięcia. Tutaj z kasą dobrze stoimy, bo 135 milionów prawie mamy. Więc według mnie całkiem najsik. Patrząc na to, że nie cisnęliśmy o jakiś duży zarobek szczególnie, więc chyba najsik. Co nie? Też tak właśnie myślę. Dobra, jeszcze tutaj. Ciekawie mnie, słychać w ogóle po mnie, że mam martwe gardło? Mam je tak zdarte, że to jest masakra. W sensie i tak jest lepiej niż wczoraj, przedwczoraj. No już się ktoś kręci, kurde, też 103 level. <clears throat> Ale no, mimo wszystko boli. I czuję niestety to zdarcie. Czuję to przesuszenie, mimo że ciągle piję ciepłe mleko z miodem i wodę i tak dalej, więc nawadniam się cały czas. A tu mimo wszystko zdarte gardło. No cóż, ej, ten gracz w ogóle leciał sobie w dół. Chyba się nie interesował nawet centaurami, nie wiem, o co chodzi. Te już dwie grupki to pominiemy. Najwyżej w drodze powrotnej je machniemy. <clears throat> A teraz lecimy dalej. Tutaj. I tutaj mamy Zyfryda. I widzę, że nikt go nie obstawia, więc też całkiem dobrze. Może nam coś wypadnie ciekawego z Zyfryda. Raczej nie na paladyna, ale coś tam trafić się może mimo wszystko. Jak tutaj to wygląda? Trójeczka będzie. Kurde, no zmarnowałem eliksir. Ciągle się nie mogę przyzwyczaić do tego, jak to działa. <clears throat> O, złotko. 21 koła, zawsze coś. Okej, czyli tutaj jakieś 20% to jest to 5K. No dobra, bo miksturkę na 5K kupiłem. Okej, tutaj znowu, uff, zdążyłem troszkę się podleczyć. Ale dobra, to i tak byśmy przeżyli. A przy okazji wymieńmy sobie, co teraz będzie? Chyba to będzie, co nie? Nalewka dla zdrowotności. Nie, to. 17-letni lizak. Potem będzie nalewka dla zdrowotności. Dobra. Więc działamy dalej. Tutaj łowcy. Selwa Oskura też już na nas czeka. Ale najbardziej na nas czeka Zyfryd, więc nie dajmy mu długo czekać. Chodźmy już do niego. Pokażmy mu moc paladyna. O, tu są 4. Najsik. Więc najpierw sobie wykończmy tego.
Teraz sobie tych wykończmy. To jest ciekawe, bo ten atak mi się ładuje nawet od zwykłych ataków, nie tylko od magicznych. Od magicznych szybciej, ale mimo wszystko. Kurde, ładnie nas dziabnęły. No ale cóż. Dobra, Zyfryd. Zyfrydzie, mym życzeniem jest, żebym przeżył. Dasz radę mi to załatwić? Dasz radę mi to załatwić, mogę się sam podleczyć. Ej, kurde, łatwo z nim. To już trudniej było z grupką. Ale on powinien być na poziomie takiej, powiedzmy, grupki trzech centaurów. Więc tym bardziej zaskakujące, że aż tak lekko z nim poszło. No ale dobra, no. Co będziemy marudzić? Nie będziemy marudzić. Jak idzie łatwo, a exp wchodzi, to jest dobrze. A jak jeszcze jest szansa na jakiś drogi itemek, to tym lepiej. Cały czas się zastanawiam, pociul tu buty morskiej hydry. W ogóle pociul buty z centaurów. One mają kopyta, to powinna podkowa wypaść. A takie buty to bardziej pasują w sumie na topielce i tak dalej. Więc nie wiem czemu. No ale cóż, no. Nie we wszystkim trzeba doszukiwać się logiki, to tylko gra. I kurde, 5 koła. No dobra, to jest ponad 20%. Bo nie mamy ponad 25% w ogóle. Dobra, to ja się tak wyrywam na leczenie tą piątką, a to nie, nie. No i tutaj w tych nagolennikach to mi brakuje na przykład tego, żeby była absorpcja. Jak to dla paladyna. Wypadałoby, mimo wszystko. Węże mordy tu są. To jest przydatne, jeśli ktoś chce stworzyć sobie teleporta. I w sumie to chyba w drodze powrotnej sobie zgarnę te węże mordy, bo te teleporty też się dobrze sprzedają na aukcjach. Więc to będzie też spoko opcja. No i co? Została nam ostatnia mapka z centaurami. Tam wiem, że jedną mamy, którą jeszcze trzeba, dwie nawet chyba, do oczyszczenia tak z tego, co tam jest po prostu. Bo nie biliśmy od początku mapek z centaurami, więc będzie jeszcze co robić. Więc to jeszcze nie koniec. No i już jesteśmy w połowie chyba drogi, prawie w połowie drogi od tego, na czym zaczęliśmy. Więc w sumie to nie jest takie znowu długie expienie. Więc nie będę narzekał. Sprawnie się expi, spoko. Chociaż ten milion na przykład na tym <laughs> 200 poziomie, no to byłaby kwestia parunastu chyba minut. Nie, może nawet nie parunastu. To dosłownie mogłaby być kwestia 5 do 10 minut. No ale wiadomo, no, jednak tam się więcej expa zdobywa. Ciekawi mnie, jak wygląda właśnie expienie na powyżej 300 poziomu, jak już się expowiska kończą. Czy to jest tak, że tylko z questów się tam zarabia expa, czy i z dziennych jeszcze tam tak naprawdę, czy da się na czymś expić? Ciekawi mnie to bardzo mocno.
Wiem, że są kolosy, czy tam tytani, czy E2 nawet na wyższych poziomach, 185 i nie, 285 i 300, szczególnie ostatnio została gra uzupełniona o takowych. Ale ciekawi mnie właśnie, jak to tam się prezenci. Właśnie, czy tutaj jakiś wężymord jest? Tu jest wężymord, cofnijmy się po niego. Mimo wszystko jest to szansa na kilkaset koła, więc sobie zgarniemy od razu te wężymordy. Są 3, 4. Dobra, to tu dołem pójdziemy. Zgarniemy te wężymordy. Pójdziemy mapkę wyżej, zgarniemy stamtąd wężymordy i pójdziemy dalej na resztę centaurów, które nam zostały. Myślę, że fair, myślę, że logicznie rozplanowane, więc będzie spoko. Dobra, dobrze pomyślałem teraz, że to może być tutaj, dokładnie. I kolejny jest tutaj. I będzie można się zbierać na resztę centaurów, żeby dobić już ten level. Już ponad połowę tego, co mieliśmy, dobiliśmy. Nie wiem, czy te dwie mapki, które nam zostały, czy nam wystarczą na dobicie tego levela. Ale na to liczę. Tutaj jest wężymord. Tu mamy oczywiście pustelnika, który złożył śluby milczenia. Więc za wiele nam o sobie nie opowie. No niestety, takie życie. Dobra. 4 wężymordy zgarnięte stąd. Teraz tutaj. Jest wężymord 1. Tu tysiącznik, wężymord, 2 wężymordy. Dobra. Czy tu się opłaca iść? Opłaca się. Przykro mi, ale opłaca się. Zawsze wolę już teraz łapać to, zanim na to wejdę. Bo kiedyś to było jakieś... W sensie chyba tak samo to działa. O, właśnie, właśnie, właśnie. Pisał do mnie gracz. A ja tutaj się kręcę. Tak. Byłem tam. Ojoj. Sorki, Poisoner, że ci nie odpisałem wcześniej. Ale jak obejrzysz odcinek, to będziesz wiedział, że zająłem się bardzo, jak zwykle, gadaniem. <laughs> Ale pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dzięki za pozdro. YouTube też pozdrawia, więc no. No, ale myślę, że się spodziewa, że się zająłem nagrywaniem i po prostu nie zauważyłem. Tym bardziej, że mam cię pod mapką, bo tam jest dla mnie najwygodniejsze ustawienie mapy ze względu na to, że po prostu rzadko kiedy z kimś piszę w grze, a nie zasłania mi to widoku. Więc myślę, że mam nadzieję, że się dobrze wytłumaczyłem, sorry. <laughs> I nie zwróciłem uwagi, ale możliwe, że to właśnie jego mijałem. Więc no cóż. Dobra, ostatni wężymord. 10 nam wystarczy, nie potrzebujemy tego więcej robić na razie. I lecimy na ostępy galopu, moi drodzy. Zawiły bór już był za nami. Więc zostały nam te ostępy galopu. No i mam nadzieję, że wystarczy nam tych centaurów, żeby dobić level. O tutaj, a no rację, grupkę zostawiłem. Dobra, nie, cofamy się po tę grupkę, mordy. Przecież takich nie zostawimy samotnych. Oni tam pewnie czekali na nas, odkąd tylko ich pierwszy raz ominęliśmy. I byłoby im przykro, jakbyśmy ich nie zamordowali, prawda? No. No i standardowo oczywiście wchodzi teścik na boty. Linie nie występują na obrazkach. Proszę bardzo, na takich obrazkach nie występują. No. Wężymord sobie przesuńmy tutaj. Będzie i tak do ogarnięcia. Strzałki pójdą do handlarzy, a na aukcję pójdą te pierdółki. Może ktoś będzie zainteresowany, może ktoś akurat będzie poszukiwał, będzie potrzebował rozpaczliwie. Więc pędzę z pomocą. No, już czuję, że z powodu słabego nawodnienia już mi umierają drogi oddechowe, więc będę musiał niedługo kończyć, nawodnić się trochę i tak dalej. Mleko wypić z miodem, herbatkę jakąś zrobić z cytryną, więc trochę tego będzie. Ale dobra. Bijemy. Jest dużo tych centaurów, kurde, jestem bardzo mile zaskoczony. O, duże złoto. Nice. Tak, tu będą wszystkie centaury chyba z tych mobków na tej mapce, więc spoko. Myślę, że w tym momencie bezpiecznie dobijemy level bez zastanawiania się nad tym w ogóle. Więc naprawdę najsik. Pasuje mi to. Bardzo mi to pasuje. Tutaj mamy trójkę, to już w ogóle na maksa. 20 koła. No bajka, tak to można. 26% mi leczy 5 koła miksturka. Dobrze wiedzieć. Przyda nam się ta wiedza. No i co? I myślę, że w poniedziałek, patrząc na to też, że to będzie chwila przerwy dla mnie, to w poniedziałek prawdopodobnie usłyszycie już mój zdrowy głos. Aż miło będzie, co nie? No. Nie będę trzeszczał jak stary gramofon. A co do gramofonu, to właśnie zastanawiam się, co sobie kupić na Empiku. Myślę nad jakimś winylem, bo dostałem na urodziny od psiapsi kartę do Empika. No i nie opłaci mi całego winyla, ale kurde, coś tam już zawsze to minus 5 dyszek, co nie?
O matko, dawno nie było kichania na odcinku, więc już jest. Ktoś mówił, że to legendarne kichanie na odcinku. Wiciu chyba <laughs> mówił. Więc tak, już mamy zaliczone kichanie na odcinku. Kurde, ogólnie to zauważyłem, że chyba ja mniej kicham na odcinku w momencie, kiedy jestem chory, niż jak jestem zdrowy. Bardziej na gardło narzekam niż na kichanie. A tu bęk. Supraśl motherfucker. Przyszło i kichanie. To oznacza chyba, że już zdrowieję. <laughs> Skoro kicham jak jestem zdrowy, to ewidentnie zdrowieję, skoro kicham. No tym bardziej, że dzisiaj już wyjdę na świeże powietrze. No nie mogę odpuścić 17 stopni w Poznaniu. Mordy, to praktycznie krótki rękaw. No ja nie będę ryzykował. Mimo wszystko świeżo po chorobie. Więc ja sobie wezmę tam jakąś kurtkę cienką czy coś, czy bluzę. Ale mimo wszystko jestem zadowolony, że przynajmniej mogę skorzystać. Minus jest taki, że jest zachmurzone. Znaczy to nie jest maksymalny minus, bo zachmurzenia to ja lubię i deszcze. Tylko że właśnie, że ma być deszcz. Prawdopodobnie przelotny, z tego co wiem. Ale mimo wszystko, no, moknąć w deszczu mi się nie widzi, nosić parasola mi się nie widzi, więc jakby było tylko zachmurzenie. Tak po prostu, dla zdrowia tylko zachmurzonko. To tak to może być, jest klimacik wtedy. Ale tak to, no to please no. Błędny szlak, dobra. Więc została nam ostatnia mapka, dobijemy level. Patrzcie, niewiele tu jest tych centaurów na błędnym szlaku. I są już, nie wiem czy w ogóle są grupki tutaj. Ale myślę, że wystarczy ich, żeby dobić level. I please, żeby ich wystarczyło tak na styk nawet. Jak nie, to będzie mi przykro, bo zatrzymamy się tuż przed levelem. I w ogóle miałem chyba się bardziej pilnować z czasem odcinka. O, patrzcie, jesteśmy botem znowu. Bez dodatkowych kresek. Dobrze. Miałem się pilnować bardziej z czasem odcinka. W tym momencie już nie mam kontroli nad tym, ile on trwa. No ale najwyżej będziecie mieli dłuższy odcinek po tych kilku krótkich ostatnich, co było 13-16 minut. Ale no cóż, przynajmniej nacieszycie się właśnie trochę dłuższym odcinkiem. Czy właśnie nam się skończyły centaury? Naprawdę. To jest Asterion. I skończyły nam się centaury, mordeczki. Dobra, tu już się zaczęły respić, więc tepniemy się jeszcze raz i dobijemy tak, żeby ten level chociaż dobić. Bo szkoda mi to tak zostawiać samo. Tak niedokończone. Więc dokończymy chociaż ten level i będzie już spoko.
No, więc ten odcineczek macie w niedzielę. Nie dość, że mam dzisiaj zajęcia, to jeszcze dzisiaj widzę się z kumplem, który wraca po chyba 2 czy 3 tygodniach. Wraca z Chile. Wraca z Chile, więc będzie miał co opowiadać. Więc dzisiaj po prostu w żaden sposób nie mam możliwości wam nic nagrać dzisiaj w niedzielę właśnie, jak to oglądacie. Więc wszystko w piąteczek, póki jestem jeszcze chory. Korzystajcie. O, i nam się porespiły tutaj centaury, więc myślę, że ideolo, żeby dobić ten level. Po prostu bajka. Więc dobijamy level i będziemy kończyć. Bandyta Euler. 113 poziom. Ewidentnie gościu nie idzie do nas. No i patrzcie, jakby teraz ktoś napisał, no to bym wiedział, bo już by mi się wyświetlił czat po lewej nisko, pod mapką. A tak to nie wiem, czy ktoś pisze, czy ktoś nie pisze, jak dopiero zaczynam grę. No ale cóż. Moi drodzy, tak wygląda mój początek dnia na dziś. Specjalnie dla Was. Czy to też jest Euler? Też Euler. Tak, nagrywam Wam to chyba od 7:30 jakoś. Więc docencie. <laughs> No i co? To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie lajka, skomentujcie filmik, odpowiedzcie co do tej serii Kroniki Bohatera, czy ją kontynuować, czy ją zakończyć i wliczyć do normalnego Margonem. Zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!